Mówiłem, że będzie coś dużego w poprzednim odcinku. I jest. Mon- Hero Truck Monster Roller. A ja was witam w dzisiejszym odcinku. I odpakowujemy ten wielki wóz. Tak on wygląda, ale jeszcze tutaj są pudełka. A. A dobra, wszystko jedno. I tak on się prezentuje. Tutaj mamy dwa zinksy, które nie wiem, jak się nazywają, ale nazwiemy je Pan Gwizdek i Pan Telefonik. Dobra, najpierw tych typów wyjmiemy. Chodź. Pierwszy. I drugi. I do tego fura. To się tutaj odczepia. Dobra. Fura wyjęta, ale jeszcze tutaj jest takie. Jeszcze coś? Nie. I co wiem, to... Co to? A, dobra. To wiem, że tutaj można wsadzić je i że to będzie jakoś ściąg... I że to będzie jakoś ściągać je. Te zinksy. Niech to się wreszcie przyczepi. O! I że to ma ściągać te zinksy. Dobra, wsadzamy w ich. A tu mam za sobą moich ultra rzadkich profesorka Kid Fury z wczoraj i mister King. I chyba otwieramy tą klapę. Albo od tyłu to się robiło. Hmm. A nie tu? Dobrze. A chyba tu to mi się wydaje. Ale nie jestem pewien. No chyba tak, tak. Tak, tędy, tędy. Więc tu zamykamy i patrz, i, robi, i robimy, i oni uciekają na przykład se i bierzemy, ale to musi być tak.
Bierze. Tamtych odsuniemy. Bierze. I nasz profesor K jest w środku. I tutaj jest takie fajne, bo tutaj można ich przesuwać. I mogą sobie tak tędy wyjść. Tak to tutaj wygląda. Dobra, jakby ktoś nie widział, to zrobię to jeszcze raz. Na przykład profesor K ucieka. Bierze ciężarówkę. Oglądamy to bliżej. Ucieka. Ciężarówka. A nie, on wyszedł. Dobra, jeszcze raz. Tutaj tak to wygląda. Tutaj właśnie oni trafiają. Tutaj mamy taką dźwignię, która przesuwa tą platformę. I znów coś wypadło. I teraz zaprezentujemy, jak to znów ktoś nie widział. Znów, znów. I, a nie, on jeszcze nie trafił tam nawet. I tutaj powinien być. Proszę, w środku. I możemy, możemy tutaj otworzyć wyjście. I on leci, leci, leci i do wyjścia. Dobra, jeszcze mamy taką strzelbę. Ręce do góry. Która też nie działa chyba. O, dobra, działa. Pim. Tutaj mamy takie dopalacze silnikowe. Tutaj coś jeszcze jest? Nie. Ale najbardziej mi się chyba podoba ten pan gwizdek z figurki. Bo on jest taki fajny. I ma taki gwizdek tutaj fajny. Ale chyba więcej złoczyńców by się tam zmieściło. Bo to taki jest wielki wóz, że setkę by się zmieściło. A ja się z wami żegnam. I do następnego odcinka.